Dzień dobry, witam Państwa bardzo ciepło i bardzo serdecznie. Słuchajcie, co prawda miałem dzisiaj zamieścić inny materiał tutaj na kanale, bo chciałem wypowiedzieć się na temat ingresu planety Wenus. Otóż Wenus za chwilkę przejdzie do znaku Ryb, podobnie jak uczynił to Merkury, ale nastąpiła zmiana planów. Dlaczego? A to dlatego, że Facebook już kolejny raz ogranicza mi zasięgi. Jak głoszę coś, jak mówię coś niewygodnego, coś niekorzystnego dla systemu, to wtedy zamyka mi się buzię. Oj, zamykało mi się buzię już przez wiele lat w mediach. Niektórzy dziennikarze próbowali mi też i zamknąć buzię. Tak. Facebook też zamyka mi buzię, żebym ja po prostu nie dzielił się swoją wiedzą, żebym nie mówił czegoś, co jest po prostu komuś nie na rękę, żeby nie uświadamiać ludzi, żeby ludzie byli ślepi, głupi, nieświadomi tego, co się dzieje wokół. Słuchajcie, dzisiaj zamieściłem artykuł dotyczący ery wodnika, właściwego jej rozumowania, postrzegania. Słuchajcie, na 100 tysięcy ludzi obserwujących mój Facebook, Wróżbita Maciej Skrzątek, zapraszam serdecznie do obserwowania. Wiecie, ilu ludzi zobaczyło ten artykuł, czyli inaczej, jaki jest zasięg, do ilu ludzi dotarł ten post, czyli <laughs> ilu ludziom wyświetlił Facebook ten mój post. Po 2 godzinach od zamieszczenia tego artykułu zobaczyło go zaledwie 200 osób. Słuchajcie, to jest jakiś żart. Na 100 tysięcy ludzi obserwujących zobaczyło tylko 200 osób. To jak ja w ogóle nie byłem znany, w ogóle nie byłem popularny i zamieszczałem jakieś posty takie początkowe u siebie na Facebooku, to ja miałem <laughs> o wiele większe zasięgi.
Przy takiej liczbie ludzi, słuchajcie, którzy mnie obserwują na Facebooku, żeby tylko 200 osobom wyświetlił się artykuł, no to od razu to widać, że jest to wiedza nie na rękę. Ludzie mają nie wiedzieć. W czym rzecz? Słuchajcie, nazwałem ten artykuł Zwodnicza era, czyli era wodnika. Tak, era wodnika trwa, słuchajcie, od 2020 roku przez kolejne 2000 lat. Czyli my żyjemy i umrzemy w tej erze. Wodnik, słuchajcie, jest generalnie związany z nauką i właśnie o tym też i pisałem w tym artykule. Oczywiście poruszyłem tematy kontrowersyjne i będę za chwilkę je tutaj poruszał, ponieważ jestem zdania, że jeżeli mi się zamyka buzię, no to jeszcze ma się ochotę większą krzyczeć i wykrzyczeć i powiedzieć. Słuchajcie, co napisałem w tym artykule? Że erę wodnika można podzielić na trzy etapy. Na integrację, zamianę i dominację. Wodnik w astrologii symbolizuje technologię, robotykę, naukę, zrównanie, połączenie, sztuczność. A więc my jako ludzkość mamy w początkowej fazie ery wodnika zintegrować się z najwyższą technologią i robotyką. My nie tylko jesteśmy przyzwyczajani do tego poprzez filmy science fiction, poprzez obecność, nie wiem, robotów w reklamach, poprzez obcowanie ze sztuczną technologią. My jesteśmy przyzwyczajani do tego. My jako ludzie mamy zintegrować się z robotami. Te roboty mają żyć wśród nas w tej erze wodnika, z uwagi na to, że wodnik jest tym łącznikiem, tą integracją, tym połączeniem. Człowiek ma zostać połączony, zrównany jakby z robotem, ponieważ wodnik to jest tak jakby postawienie wszystkich w tym samym rzędzie. A znów wodnik symbolizuje to, co sztuczne, to, co jest maszyną, to, co jest robotem. Czyli w erze wodnika robot ma się zrównać, on ma się połączyć, zintegrować z człowiekiem.
W jaki sposób? No, jesteśmy i musimy być obserwowani i kontrolowani przez technologię. Technologia, obserwując nas, nasze życie codzienne poprzez różne elementy tej technologii, poprzez telefonie, poprzez w późniejszym czasie chipy, czy to nawet już teraz przecież ludzie stosują chipy, używają je do fajnego jakże funkcjonowania, do łatwiejszego funkcjonowania w życiu codziennym. To cała technologia tak naprawdę jakby czerpała wiedzę z nas, z naszego zachowania, z tego, jak my się poruszamy w świecie technologii, co my piszemy, co my mówimy, jak się zachowujemy. Po prostu obserwując nas, czerpała wiedzę po to, żeby przekazać tę wiedzę technologii, tej sztucznej technologii, tej robotyce. Po co? Ano po to, żeby roboty wiedziały, w jaki sposób dopasować się do człowieka, jak towarzyszyć mu, jak żyć wśród ludzi. To jest era wodnika. Era wodnika ma za zadanie połączyć nas, zintegrować nas z robotami. A do tego są potrzebne badania, eksperymenty. Przecież wodnik w astrologii symbolizuje badania i eksperymenty. Testy. A więc my jako ludzkość, no my musimy być testowani. Na nas już są przeprowadzane eksperymenty, jak my korzystamy z technologii w sposób masowy. Jak my używamy tę naukę. Jak my używamy technologię. Czyli my, korzystając z tej technologii, która została nam dana jako pomoc, bo przypominam, że wodnik, słuchajcie, rządzi 11. domem w horoskopie. 11. dom w horoskopie oznacza daną pomoc, udzieloną pomoc. Czyli ta technologia, którą my jako ludzkość bierzemy od naukowców, jest tą pomocą, bo dzięki niej łatwiej się żyje, łatwiej się funkcjonuje. Jednocześnie ta sama technologia czerpie wiedzę z człowieka, z jego funkcjonowania, z tego, jak się zachowuje.
Jak on funkcjonuje. No a po co to wszystko? Po co ta obserwacja i po co ta kontrola? No bo ona jest, no sztuczna inteligencja nas obserwuje, oczywiście, że tak. No jeżeli, no głupi przykład, jeżeli ja piszę artykuł o sztucznej inteligencji, która ma finalnie zdominować człowieka i Facebook wyświetla tylko 200 ludziom ten artykuł na 100 tysięcy obserwujących, no to czy my nie jesteśmy kontrolowani? Czy sztuczna inteligencja nie wychwytuje słów, które my piszemy, które my wypowiadamy w świecie internetu? Odpowiedź jest jakże prosta. A więc ta początkowa faza ery wodnika ma za zadanie zintegrować człowieka z robotem, który ma stać się równy człowiekowi. Czyli człowiek ma traktować robota jak kompana, jak towarzysza, jako tego, który będzie jemu pomagał. No bo wodnik przecież rządzi tym 11. domem, czyli tym domem pomocy. A więc ta początkowa faza ma polegać na tym, że technologia ma nam pomagać. Wodnik jest symbolem sztuczności w astrologii, czyli technologia, ta robotyka ma zastępować ludzi właśnie w ten sposób sztuczny. No a jak ma zastąpić, nie znając człowieka? No musi znać tego człowieka, musi poznać jego system zachowania, tak, system zachowań, jego jakieś tam potrzeby, żeby jemu towarzyszyć, żeby ta robotyka, ten robot mógł zintegrować się z człowiekiem. No, jest to logiczne. A więc ten kolejny etap, już po tej integracji, czyli jak my już zaakceptujemy obecność robotów w naszym świecie fizycznym, w naszym życiu codziennym, jak my już będziemy potrafili żyć wśród tych robotów, to kolejnym etapem ma być zastępowanie ludzi. Ma być jakaś taka podmianka, zamiana.
Jest to jakże wygodne dla systemu. Dlaczego? Robot nie pójdzie na urlop. Robot nie ma potrzeb fizjologicznych. Robot nie musi iść na macierzyńskie. Robot nie musi otrzymywać pieniędzy za swoją pracę. Robot nie ma marzeń. On nie musi awansować. Nie ma takich potrzeb. Nie ma takich wymagań, więc jest to wygodne dla systemu, żeby robot w tej następnej fazie zastępował człowieka. Czyli teraz dosłownie my bierzemy udział w globalnym, masowym eksperymencie. Sztuczna inteligencja, obserwując nas, wyciągając wnioski, uczy się. Uczy się, jak funkcjonuje człowiek. I rzecz jasna, to doprowadzi, to zastępowanie ludzi robotami doprowadzi do przerażającego faktu. Większość ludzi nie będzie potrzebna. Człowiek będzie mógł wykonywać pracę w takim zakresie, jaki pozwoli mu robot. No rzecz jasna, nie wszystkie zawody zostaną wykluczone, tak? Ale większość na pewno. Czyli człowiek stanie się zależny od technologii, od robotów, bo te roboty będą mogły zastąpić ludzi. I te roboty będą mogły wykonywać czynności zawodowe za człowieka. Czyli człowiek nie będzie już taki potrzebny. Człowiek stanie się zbędny. To doprowadzi oczywiście do biedy, do wykluczeń jakichś społecznych. No i oczywiście <laughs> będzie to bardzo wygodne dla systemu, gdzie system będzie oszczędzał pieniądze, gdzie robot faktycznie nie poprosi o podwyżkę.
Lub nie będzie potrzebował pieniędzy, żeby opłacić mieszkanie, czy żeby kupić sobie jedzenie. Czyli era wodnika ma za zadanie, z uwagi na to, że wodnik jest znakiem, rzecz jasna, mas, tych zrzeszeń, tych łączeń, połączeń, tych połączeń integracji i jednocześnie jest sztucznością, ma za zadanie era wodnika spowodować to, że roboty z nami się zintegrują, ta sztuczna inteligencja integruje się z człowiekiem po to, żeby oszukać tego człowieka, żeby zastąpić tego człowieka, a finalnie zdominować. Dlaczego? A to dlatego, że przecież era wodnika ma dwóch opiekunów planetarnych. Ma Urana. Uran jest symbolem nauki i ma Saturna, bo Saturn opiekował się wodnikiem, zanim odkryto Urana. W tej starożytnej astrologii wodnikiem opiekował się Saturn, a nie Uran. Saturn jest planetą zniewolenia, jest to planeta narzucenia, dominacji, surowości, zawziętości, tych kajdan, o których ja tutaj często mówię. A jednocześnie jeszcze wodnik jest symbolem buntu. Zobaczcie, zobaczcie, jaka ta symbolika jest ważna, że wodnik jest symbolem buntu i jednocześnie jest nauką, czyli era wodnika ma spowodować to, że nauka się zbuntuje przeciwko ludziom. Zbuntuje się przeciwko tym, którzy z niej korzystają. A więc my jako ludzkość zostaniemy zdominowani przez roboty. My będziemy posłuszni wobec robotów. Czyli zobaczcie, jakie tutaj panuje jakieś takie oszustwo w tej erze wodnika. Najpierw daje nam się, udziela się tej pomocy, Ludzie chętnie po nią sięgają, korzystają z tego, co nauka zapewnia, integrują się z tym. Później ta nauka zastępuje człowieka, a później zaczyna nad nim dominować. Ważne jest to, słuchajcie, że w astrologii ważna jest postępowość jakby er. Czyli jak mieliśmy erę ryb, po erze ryb jest era wodnika, czyli era no, tego buntu, tej technologii, nauki, robotyki, elektroniki, tej wolności, tego hasła. To po wodniku będzie era koziorożca, a era koziorożca jest erą niewolnictwa. Koziorożcem opiekuje się Saturn. Czyli ten Saturn, który się chowa za tym Uranem, <laughs> on wyjdzie ze swego cienia właśnie w tej erze koziorożca, czyli w tej kolejnej erze po erze wodnika. Czyli nasz świat zmierza ku niewolnictwu, no bo kolejną erą po erze wodnika jest era koziorożca. Czyli my jako ludzie zostaniemy zdominowani przez roboty. My będziemy musieli żyć nie tylko wśród robotów, ale jakbyśmy byli podporządkowani całkowicie technologii. To mogą być kody kreskowe, jakaś tam technologiczna tożsamość, będziemy weryfikowani jakoś. Będziemy niewolnikami technologii. My mamy stać się niewolnikami robotów, tych humanoidalnych, którzy będą żyć wśród nas. Czyli te roboty, które mają być w początkowej fazie tą pomocą dla nas, będą się z nami integrować, my będziemy się łączyć, my będziemy potrafili poprzez oswajanie nas, my będziemy potrafili żyć wśród robotów. Później ludzie będą zastępowani przez roboty. Oczywiście, że tak, bo roboty będą wykonywać pracę, bo roboty będą wykonywać konkretne czynności. Człowiek nie będzie potrzebny. Nastąpi eliminacja człowieka. A w późniejszej fazie, w tej kolejnej, roboty całkowicie zdominują człowieka. Technologia ma zdominować w surowy sposób człowieka, który stanie się niewolnikiem.
I właśnie teraz możemy zadać sobie pytanie na koniec. Czym jest wolność? Albo gdzie jest nasza wolność? Wolność człowieka. Bo wodnik w astrologii symbolizuje wolność. Ale to era wodnika nie jest erą wolności, jakby ktoś mógł sobie tam błędnie pomyśleć. Tylko tą erą, w której chodzi o wolność. Gdzie ta wolność staje się dla nas wszystkich najważniejsza. No i to jest to. I dzięki tym słowom, które ja zamieściłem w swoim artykule, Facebook ograniczył mi strasznie, drastycznie zasięg. Gdzie po 2 godzinach od zamieszczenia artykułu, właśnie o tym wszystkim, co teraz powiedziałem, to wyświetlił ten artykuł tylko 200 ludziom na 100 tysięcy obserwujących. I właśnie to jest ta kontrola, o której ja mówię. To jest ten Saturn, to jest właśnie ta kontrola. To jest ta kontrola technologii nad człowiekiem. Siedzieć cicho, nie mówić, nie dyskutować, wykonywać polecenia. Gdzie jest wolność? I czy będziemy wolni? Nie będziemy. Nie będziemy wolni. Na pewno nie.